Witam, witam. Mamy godzinę drugą rano. W poniedziałek. Jakoś mi się tak wstało wcześnie. No i myślę sobie, co tu robić. Jadę. Jadę. Jadę do wody. Jadę przed pracą. Taki wypad. Zobaczymy po weekendzie. Zobaczymy, co wyjdzie. Także na przywitanie z misiem. Także wbijam do wody do pierwszego sygnału. <laughs> Kaczka i kaczątka siedzą. <laughs> Dobra. Ale ma tych maluchów chyba z osiem. Dobra. Do dzieła. Jedziemy z koksem. No ja mam pierwszą monetkę. Grosik na szczęście. <laughs> Fajnie. Lecę dalej. Wyszło jeszcze dziesięć groszy. Kilka kapsli. I teraz taki też nieciekawy sygnał na kapsel. Już podejmuję. I wyszła taka zawieszka z konikiem. Na pewno nie jest to srebro. Jakiś bieda metal, bo sygnał skaczący czterdzieści sześć osiemdziesiąt parę. Także, no ale ładna rzecz. Fajny fancik. I lecę dalej. Bardzo dziwne, bo miałem sygnał sześćdziesiąt pięć sześćdziesiąt sześć. Bardzo głęboko, tak na dwudziestu centymetrach. No i wyszła dwuzłotówka, która zazwyczaj bije sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt.
No, trochę poleżała, ale wyczyszczę i wróci do obiegu. Nic, lecę dalej. Sygnał był dosłownie na, na pół tapsa, pięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt pięć skakał i widzę, że wyszła monetka do mojej kolekcji sto lirów z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Włoskie sto lirów, jeszcze przed euro. Normalnie szok. Ładna taka niebieskawa patynka. Piękna monetka, super. No i już wartało przyjechać. Gdzieś tutaj mam sygnał sześćdziesiąt, taki na, na dwa złote, czy na pięć złotych? Na pięć złotych. Nie trafiłem. Sprawdzę sobie jeszcze wykrywką. sześćdziesiąt jeden. A nie, dwugroszówka. Wyszło trochę groszówek, dziesięciogroszówek czy dwudziestogroszówek, a teraz jest fajny P R L-ek. Jest Kościuszko. Ten chyba mniejszy, sześćdziesiąty rok, albo większy. Nie, ten mniejszy. Chyba siedemdziesiąty czwarty jest większy. Także super. Lecę dalej. No, tego jeszcze nie grali. Dosłownie, no, dziura obok. piętnaście centymetrów. Podobny sygnał i wychodzi bliźniak.
Wychodzi bliźniak. Też sześćdziesiąty rok. Nie, pięćdziesiąty. Sorki. pięćdziesiąty dziewiąty. Fuh. Muszyska lecą do latarki. Wszelkie komary i inne nietoperze. Fajnie, dwa fajne P R L. I do następnego. Wlazłem trochę głębiej. I kolejny P R L-ek. pięć złotych. Kurczę, ołów mnie zrobił w konia. Wyrzucam. Sprawdzam. Dalej coś jest. Kurczę, podnoszę, płuczę. Zaglądam, no mówię, kurde, no nie ma nic. Wysypuję, sprawdzam, znowu, kurczę, sygnał. A to tutaj ten szary, szary kamyczek z takimi przebarwieniami. To jest ciężarek ołowiany. Tu ma mikrodziurkę. <laughs> Dobre, dobre. Nic, lecimy dalej. No i patrzę, już prawie czwarta, ale jeszcze ciemno dookoła. Poza tym Ola dzwoniła. Pewnie myśli, gdzie ja jestem. <laughs> Fajna złotówa wyszła. W pięknej patynie. Super. Także odzwaniam do Oli i lecimy dalej. Także ja już na dzisiaj e, kończę. Trzeba jechać do pracy. E, to wyszło z wody. Nie wiem, czy wszystko nagrałem. Dwa, trzy, cztery. Cztery złote z groszem. E, bracia bliźniaki Kościuszko. Tyle kapsli z wody, zrywek. Najfajniejszy fancik to chyba ta zawieszka. Jeszcze wkrętkę do, do anteny, wtyczkę, trochę szkieł. No i, no i plaża. Plażę chodziłem, tylko podbierałem sygnały, później wypłukałem. Także trzy, cztery brumbrumy, cztery brumbrumy, kapsle są jakieś kapsle wygrane. O, jakiś guziczek, jakiś guziczek.
Kapsle. No i kurczę. Widzę, że trochę grosiwa się na plaży nazbierało. Się okaże, że jeszcze więcej nazbierałem na plaży niż w wodzie. No pewnie tak będzie. Ogólnie tak jakoś czuję, że był wypad słaby. O, patrzcie, i piąteczka jest. Jest piąteczka. Dwie, trzy świeże dwójeczki. To już mamy jedenaście, dwanaście, trzynaście, trzynaście pięćdziesiąt, czternaście, czternaście, dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt, czternaście, osiemdziesiąt, czternaście, dziewięćdziesiąt jeden. No, także całkiem, całkiem. Aluminium. Kamyki można wyrzucić za siebie. No i tyle. Także fajnie, fajnie, fajnie. Takie fanty, cztery fury. <laughs> Nie było tak źle. Dobra. No to tradycyjnie wielkie pozdro. Odbijają mi się bryle. No to tradycyjnie wielkie pozdro. Dzięki i, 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 i. No to tradycyjnie pozdrawiam wszystkich serdecznie i do następnego wypadu. Trzymajcie się, hejka. Myślę, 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 myślę. Czegoś mi brakuje. Coś jeszcze było. Wiem. Ta monetka. sto lirów. Schowałem do drugiej kieszeni, żeby się nie obijała z tymi kapslami. Później zrobię zdjęcie i wstawię ją do filmu. Piękna moneta, fajnie, super. Mistrz. Hej.